Zanim wysłuchasz słowa, którym chcę się z Tobą podzielić, mam do Ciebie prośbę. Prośbę w imieniu tej parafii, w której pracuję, i prośbę w imieniu wspólnoty, która w tej parafii działa, wspólnoty Rhema Christou. Rozpoczęliśmy budowę sali konferencyjnej, która będzie służyła lokalnej społeczności, która będzie też służyła naszej wspólnocie, która ma służyć przede wszystkim celom ewangelizacyjnym, konferencjom, warsztatom, rekolekcjom, kursom ewangelizacyjnym, wieczorom uwielbienia. Jesteśmy już w połowie drogi. Mamy stan surowy zamknięty, no ale potrzebujemy dalszych środków, więc jeżeli chcesz nas wesprzeć, będziemy bardzo, bardzo za to wdzięczni. Wszelkie szczegóły dotyczące budowy, czy też sposobu wpłat możesz znaleźć na naszej stronie internetowej, link w opisie, Wspólnota RC. Serdecznie zapraszam i już teraz serdecznie dziękuję za wszelkie okazane nam wsparcie. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: Przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: Nauczycielu, kiedy to nastąpi? I jaki będzie znak, gdy to się dziać zacznie? Jezus odpowiedział: Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi i nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: Powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani się sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie.
Kochani, zacznę to słowo od wspomnienia kalendarza liturgicznego. Za tydzień niedziela Chrystusa Króla, kończąca rok liturgiczny, a za 2 tygodnie pierwsza niedziela Adwentu. Wiem teraz, co jest, domyślam się, może nie wiem, ale domyślam się, jaka myśl wam teraz przebiegła przez głowę, bo też mam w sobie tę myśl. Jak ten czas szybko leci. No, leci, ale mamy dzisiaj, mamy ten dzień, który dostaliśmy od Boga i mamy to słowo. Dlaczego wspominam o kalendarzu liturgicznym? Za tydzień, czy w ogóle za te 2 tygodnie, kiedy zacznie się pierwsza niedziela Adwentu, rozpoczniemy w Kościele kolejny rok liturgiczny, rok A, obecnie mamy rok C, rok A i będzie nam towarzyszyła Ewangelia Mateusza, a to oznacza, że kończy się nasza wędrówka z Ewangelią Łukasza. Chcę gorąco zachęcić tych z was, którzy przez ten rok w czasie niedzielnych kazań rozważali tutaj razem ze mną, razem z nami kolejne fragmenty, ale też w domu systematycznie czytali Ewangelię Łukasza. To jest ten czas, żeby Ewangelię Łukasza te 2 tygodnie doczytać do końca. Za tydzień usłyszymy też fragment Ewangelii Łukasza, ale dopasowany już do uroczystości Chrystusa Króla. Zdradzę, za tydzień usłyszymy, jak Łotr na krzyżu wyznaje Jezusa Królem. Natomiast w tej lekturze ciągłej ten 21 rozdział, bo fragment 21 rozdziału przed chwilą usłyszeliśmy, on zamyka to nauczanie Jezusa przed rozpoczęciem opisu męki, śmierci, zmartwychwstania Jezusa. Męka, śmierci, zmartwychwstanie Jezusa u Łukasza to rozdziały od 22 do 24, czyli ten rozdział 21 kończy, można powiedzieć, to publiczne nauczanie Jezusa, które prowadził od kiedy powrócił po chrzcie na Jordanie, powrócił z 40-dniowego postu na pustyni. I ten ostatni czas, to zapisali pozostali ewangeliści synoptyczni, Mateusz i Marek, tak samo notuje to Łukasz, ten ostatni czas przed rozpoczęciem obchodzenia świąt Paschy Jezus poświęca na to, by przekazać swoim uczniom, przekazać tym, którzy za nim podążają, ostatnie wskazówki i te ostatnie wskazówki wiążą się z jego powtórnym przyjściem. Widzimy to właśnie u każdego z ewangelistów. Także ten 21 rozdział Ewangelii Łukasza jest poświęcony zapowiedziom, co będzie się działo przed powtórnym przyjściem Jezusa. My usłyszeliśmy tylko pierwszą część tego rozdziału, kończącą się tą zapowiedzią prześladowań uczniów. Tam potem jest druga część, z której pochodzi też dzisiejszy śpiew przed Alleluja, śpiew w czasie aklamacji Alleluja. Nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Bo tam Jezus mówi o tych znakach, które będą towarzyszyć, kiedy na obłokach pojawi się Syn Człowieczy.
I co do nas dzisiaj mówi to słowo? Co do nas dzisiaj chce powiedzieć Bóg przez to, że przypomina nam o tych właśnie towarzyszących znakach. Przyjrzyjmy się temu, co Jezus mówi. Jezus, wychodząc od tego zachwytu uczniów nad świątynią, że jest przyozdobiona pięknymi darami i kamieniami, Jezus zaczyna, mówiąc, po pierwsze, z tego, na co patrzycie, czyli z tej świątyni, nie zostanie kamień na kamieniu. Będzie to wszystko zburzone. A kiedy uczniowie dopytują, jakie będą jeszcze znaki, Jezus mówi, usłyszycie o wojnach i przewrotach, powstanie naród przeciw narodowi, królestwo przeciw królestwu, wystąpią silne trzęsienia ziemi, miejscami będzie głód i zaraza i będą też was prześladować. Wiecie, chciałbym, żebyśmy teraz tak spróbowali się przenieść, czy poczuć się w sytuacji chrześcijan, uczniów Jezusa z drugiej połowy pierwszego wieku. Z drugiej połowy pierwszego wieku. Jest już zapisana Ewangelia Łukasza, ona powstała między 50 a 60 rokiem, już nie tylko przez ustny przekaz, ale chrześcijanie sobie przekazują te rękopisy, no i odczytują i między innymi czytają właśnie, będą takie znaki. Świątynia w Jerozolimie będzie zburzona. Zburzona? Zburzona w 70 roku. Są wojny? Są. Jest głód w niektórych miejscach? Jest. Zaraza się pojawiła? Pojawiła. Prześladują nas? No prześladują. Pierwsze trzy wieki szczególnie krwawe prześladowania. Zobaczcie, mogli niektórzy, i rzeczywiście tak się działo, niektórzy wpadali w taki, chcę uniknąć słowa przestrach, ale myślę, że dla niektórych może był to pewien przestrach, ale pewnego rodzaju takie oczekiwanie, napięcie, że to już. No przecież zapisane, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty znak, wszystkie się sprawdziły. Że to już, lada moment powróci Chrystus Pan, bądźmy gotowi. I to prawda, mamy być gotowi. Ale przesada w tym takim zaniedbaniu tego życia, które Bóg nam dał jako zadanie i tylko oczekiwanie na Jego przyjście, może być niebezpieczna. I tutaj z pomocą nam przychodzi dzisiejsze drugie czytanie, bardzo ciekawy fragment z drugiego listu do Tesaloniczan. Za chwileczkę wrócę do Ewangelii, ale przyjrzyjmy się tym słowom. Zobaczcie, święty Paweł w tym trzecim rozdziale drugiego do Tesaloniczan przypomina im, że kiedy był u nich, kiedy był w Tesalonikach, to mówi, u nikogo nie jedliśmy za darmo chleba, chociaż mieliśmy do tego prawo. Już w tamtym czasie wspólnoty chrześcijańskie ożywione Duchem Świętym wiedziały, że trzeba wspierać tych, którzy im usługują, tym, którzy oddają się posłudze słowa.
Czyli głoszący słowo byli jakby utrzymywani przez daną wspólnotę i święty Paweł tego w wielu miejscach doświadczał, nie tylko święty Paweł, pozostali też, że mógł oddać się właśnie, mógł się oddać tylko modlitwie i posłudze słowa, miał prawo do tego, żeby żyć z głoszenia słowa, żyć z Ewangelii, tak byśmy to określili. Tymczasem w tej wspólnocie postanowił pracować, mimo tego, że im usługiwał. Przypomnę, to nie były wizyty jednodniowe, tak jak dzisiaj niektórzy ewangelizatorzy, nie? W jednym mieście przyjedzie, jest konferencja, na drugi dzień już jest w innym miejscu Polski, czy w innym miejscu Europy, czy świata. Kiedy święty Paweł przybywał do jakiejś wspólnoty, był tam czasami miesiąc, czasami kilka miesięcy, w Koryncie półtora roku i wspólnota go utrzymywała. A tutaj postanowił pracować i zobaczcie, było to dla niego dosyć ciężkie, bo mówi: pracowaliśmy w trudzie i zmęczeniu, we dnie i w nocy, aby dla nikogo z was nie być ciężarem. Wyobraźcie sobie, nie? Święty Paweł słynął już nie tylko ze słowa, które głosił, też potężnie się przez jego życie, w jego życiu objawiała moc Ducha Świętego, więc załóżmy, wieczorem odbywało się jakieś spotkanie chrześcijan, Paweł głosił słowo, potem była modlitwa, modlił się nad chorymi, wypędzał złe duchy, może nieraz do północy, może nieraz dłużej, a rano wstawał i pracował. Pracował aż do zachodu słońca, słońce zachodziło, kończyła się praca i znowu przychodzili następni. Głosił im słowo, modlił się i tak dzień za dniem. Było to dla niego trudne, bo mówi, pracowaliśmy w trudzie i zmęczeniu. Parafrazując Tesaloniczanie, daliście mi w kość. Pobyt u was wcale nie był dla mnie wypoczynkiem, było mi ciężko. Dlaczego on to zrobił? Bo mówi, nie żebym nie miał prawa do tego, żebym żył z głoszenia słowa, ale aby dać wam siebie za przykład do naśladowania. Dlaczego święty Paweł zdecydował się na taki trud, żeby pracować i siebie dać jako przykład? I zaraz potem następuje zdanie, które wielu z was zna, tylko wielu też z was może znać to zdanie w formie takiej błędnej. Tu takie pytanie teraz do was. Kto z was słyszał to zdanie w takiej formie? Kto nie pracuje, niech też nie je. Można podnieść rękę. Kto słyszał zdanie w takiej formie? Okej, dziękuję. To teraz, jeżeli usłyszycie kiedyś zdanie w takiej formie, kto nie pracuje, niech też nie je, to zapamiętaj, takiego zdania nie ma w Biblii. Jeżeli ktoś was tak, nie wiem, będzie was tak argumentował, to powiedz, hola, hola, stop, to jest błąd, bo w Biblii jest, w liście do Tesaloniczan, kto nie chce pracować, niech też nie je. To jest ważna różnica. Kto nie chce pracować, niech też nie je. Ale dlaczego święty Paweł właśnie do nich tak pisze? Bo właśnie w tej wspólnocie chrześcijan, tam wpadli w tą przesadę.
To widać jakby z kontekstu też i pierwszego listu, i drugiego, całej jakby treści dwóch listów do Tesaloniczan, także z innych danych historycznych, że tam była jakaś grupa, nie wiem czy cała wspólnota chrześcijańska, czy jakaś grupa chrześcijan, którzy mówili, już nadszedł ten czas, wszystkie znaki się spełniły, lada moment Chrystus powróci. Po co pracować? To lepiej módlmy się, pójdę do spowiedzi. To tak gdyby dzisiaj, wtedy jeszcze sakramentu spowiedzi nie było takiego, jaki mamy dzisiaj. Oni wyznawali grzechy, ale inaczej. Nie w tej formie, jaką mamy dzisiaj. Natomiast wyznam moje grzechy, oddam się modlitwie, ze wszystkimi się pogodzę i będę teraz czekał, aż przyjdzie Chrystus Pan. No bo bez sensu chodzić do pracy, jak jutro na przykład rozlegnie się dźwięk trąby, to po co mam remontować łazienkę? Po co mam zmieniać żarówkę? Nie? Skoro już jutro powróci Chrystus Pan. Naprawdę niektórzy wpadli w taką przesadę i to właśnie do nich święty Paweł mówi. Jak nie chcecie pracować, no to też nie jedzcie. I zobaczcie na kolejne zdanie. Słyszymy bowiem, że niektórzy wśród was postępują wbrew porządkowi, wcale nie pracują, następuje mocne określenie, zajmują się rzeczami niepotrzebnymi. Jeżeli teraz wiemy, że święty Paweł mówi to w kontekście oczekiwania na powrót Chrystusa Pana, to to jest wręcz szokujące. To jak? To czekanie na przyjście Pana jest niepotrzebne? To bycie w gotowości jest niepotrzebne? Tu trzeba trochę znać świętego Pawła, że on czasami jest taki ostry. To w liście do Galatów mocno widać, jak tam też potrafi tak z przesadą wręcz powiedzieć. On tutaj, no, święty Paweł trochę przesadził, ale mówi, jeżeli twoje oczekiwanie na przyjście Chrystusa Pana, twoje szukanie znaków, ten się spełnił, ten się spełnił, wprawia cię w taki stan, że przestajesz zajmować się tym, co jest twoim powołaniem, to znaczy, że zajmujesz się rzeczami niepotrzebnymi. I tym przeto nakazujemy i napominamy ich w Panu Jezusie Chrystusie, aby pracując ze spokojem własny chleb jedli. I dla nas dzisiaj, słuchajcie, czy ty będziesz pracował, czy nie, przyjdzie taki dzień, że powróci Chrystus Pan. Natomiast jeżeli nie będziesz pracował i zaniedbasz swój dom, swoje powołanie, swoją rodzinę, swoje życie, będziesz się oddawał tylko modlitwie i szukaniu znaków, no to myślę, że może cię czekać ciężka rozmowa z Panem Jezusem, kiedy powróci. Dlaczego nie spełniałeś swego powołania? Ważne dla nas słowo. Pracować ze spokojem, jeść własny chleb, wypełniaj swoje powołanie, ale jednocześnie bądź gotowy. Bądź gotowy. Słuchajcie, to ja celowo wam powiedziałem, żebyśmy tak się przenieśli do tej drugiej połowy pierwszego wieku. Ale dzisiaj, minęło 2000 lat, też możemy zrobić taką wyliczankę. No, spełniły się znaki, świątynia w Jerozolimie zburzona, nic się nie zmieniło. Słyszeliście o wojnach i przewrotach?
Pytanie retoryczne. Nie? Nie tylko kiedyś były, teraz też są wojny. Są trzęsienia ziemi? Są. Miejscami głód? To straszny. Są zarazy? Są. Wszystko się dzieje. Chrześcijan prześladują? Prześladują. Dzisiaj na świecie najbardziej prześladowana grupa religijna to chrześcijanie. Więc wszystko się spełniło. Nadszedł czas. Co mówi Jezus? Wielu przyjdzie pod moim imieniem, będą mówić, nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi. Bardzo ważna wskazówka. Nie podążajcie za nimi. Kochani, dla nas najważniejsza wskazówka z tej pierwszej części 21 rozdziału to przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Bądź wytrwały, bądź wiernym uczniem Jezusa, zakochanym w Nim i wypełniającym Jego słowo. Kochaj swojego bliźniego, troszcz się o swoją rodzinę, bądź pełen Ducha Świętego, aby kiedy przyjdzie ten moment, tak jak święty Szczepan, kiedy trzeba stanąć do rozprawy z przeciwnikami, Duch Święty da ci obronę. To dzisiaj mówi Jezus. Ja dam wam wymowę i mądrość. Więc bądź uczniem Jezusa napełnionym Duchem Świętym. Unikaj grzechu, aby kiedy przyjdzie ten dzień, jak czytamy dzisiaj w pierwszym czytaniu, nie spalił cię jak ogień słomę. Bądź tym, który czci imię Pana, aby kiedy wzejdzie dla ciebie słońce sprawiedliwości, byś znalazł uzdrowienie w Jego skrzydłach. Bądź pięknym uczniem Chrystusa w gotowości. Bądź wytrwały, a jednocześnie pracuj ze spokojem i jedz własny chleb. I o to dzisiaj prośmy Jezusa. Jezu, ja to Cię proszę dla siebie, dla moich sióstr, dla moich braci. Daj nam dar wytrwałości, byśmy nie byli chwiejni, byśmy trwali przy Tobie, unikali grzechu. Daj nam, byśmy rzeczywiście byli napełnieni Duchem Świętym, Duchem miłości i Duchem mądrości. Amen.
Bardzo dziękuję za odwiedzenie mojego kanału. A jeżeli pragniesz więcej treści, to chcę Cię zaprosić na kanał na YouTube naszej wspólnoty Rhema Christou, gdzie również można znaleźć moje nauczania, nie tylko moje, dużo ciekawych treści budujących duchowo, a także muzykę uwielbienia. Serdecznie zapraszam, YouTube Rhema Christou.